Cristiano Ronaldo, szansa dla królewskich. Ronaldo, pole karne, Cristiano Ronaldo strzela, Ronaldo gol! Ależ gol! Cristiano Ronaldo! A więc zrównał się pod względem liczby zdobytych goli w tym sezonie Primera División z Karimem Benzemą.
Ależ dribbling.
Cristiano Ronaldo, jego osiemnasty gol w tym sezonie. Maestria, prawdziwa maestria Portugalczyka.
Ronaldo, trzydziesta druga minuta, gol! Cristiano Ronaldo, trzy zero, Real, a więc jest to upragnione trafienie, gol numer sto pięćdziesiąt pięć w Hiszpanii. Eee, Cristiano Ronaldo.
Nie myli się z rzutów karnych Cristiano Ronaldo w tym sezonie przynajmniej. Chociaż mógłby oddać Bale'owi piłkę, tak. Hat-trick klasy.
Tutaj Ezila. No i proszę, zamieszanie Ronaldo. Ronaldo, gol! pięćdziesiąta czwarta minuta, ależ to zrobił piętą Cristiano Ronaldo.
Jakiej odwagi trzeba było, żeby zdecydować się na taki strzał, mając przecież jeszcze e, świadomość tego, że między uderzającym a bramką stoi z siedmiu, ośmiu zawodników. Ile nóg musiała ta piłka ominąć, by wpaść do siatki, ale Cristiano Ronaldo pokusił się o te uderzenie, strzela swojego dwudziestego dziewiątego gola w sezonie. No i jednocześnie to jest być może gol najważniejszy w drodze.
Asensio, dokładnie do Kroosa, Toni Kroos. Toni Kroos wycofał piłkę, strzał i gol! Ależ to jest kapitalna bramka Cristiano Ronaldo, siedemdziesiąta ósma minuta i Real już punktów tutaj nie straci.
Ależ to fenomenalnie zrobili tutaj Toni Kroos i Cristiano Ronaldo, który ma bramkę numer czterysta jeden w barwach Realu Madryt. Posłuchajmy Santiago Bernabeu.
Ronaldo. Długi rozbieg Portugalczyka. Głęboki oddech, ruszył. Cristiano Ronaldo i gol! trzy do zera! Cristiano Ronaldo ile razy był krytykowany, że nie potrafi wykonywać rzutów wolnych, że zapomniał, jak to się robi. Teraz sobie przypomniał Florentino Perez.